Moi kochani, usiądźmy na nasze kolejne rozważanie z cyklu Agenda 2033. Zaplanowany ogromny reset cywilizacyjny ludzkości, wiary i istnienia świata. Krótko to można nazwać: będziecie szczęśliwi i nie będziecie nic posiadali. Ten wymiar komuny istnieje w Chinach. W Chinach nikt nie ma żadnej prywatnej własności. Wszystko jest państwa. Młode małżeństwo chce kupić mieszkanie, zarabiają, więc państwo się zgadza i otrzymują licencję na 60 lat czy 50. I później chcą to otrzymać ich synowie, nie dostaną, czy dzieci. Następny obywatel żyje w komunie, w wspólnocie, nic nie posiada i wszyscy są szczęśliwi. My patrzymy na to zjawisko bardziej pod kątem wiary i patrzymy z perspektywy dzieci Kościoła, co oni nam zaproponowali i zaplanowali wobec Kościoła. Wszystko to odkrywa Matka Boża. Uczyniła to już prawie 40-35 lat temu w objawieniach we Włoszech, gdzie przedstawiła wymiar apokalipsy trzech bestii. Na podstawie tych orędzi prawie przed 20 laty wygłosiłem rekolekcję Czas Apokalipsy, kiedy jeszcze dzieci Kościół kwitnął, jeszcze to 17 lat temu to dzieci to jeszcze był hop do przodu. Dzisiaj się zmieniła norma, ile jest ludzi w kościele pełno. No jest 5 ławek zapełnionych i wytworzono definicję Kościół pełny. Było dużo ludzi na modlitwie, na poświęceniu. Ilu? 15. Przedtem było 150, było 1000 ludzi na mszy świętej. To było pełno. Dziś jest 50. No i dalej mówią pełno. Nie dopowiadają w pustce i w nicości. Teraz Matka Boża pokazuje, na czym polega zniszczenie Jezusa Chrystusa w Jego tajemnicy bóstwa, człowieczeństwa, Jego mistycznego ciała Kościoła. Miałem pierwszy punkt przed południem. Jezus jest Synem Boga żywego, wcielonym Słowem. Druga uwaga Matki Bożej. Jezus jest prawdą, gdyż objawia wam Ojca, daje nam swoje ostateczne słowo i doprowadza do doskonałego wypełnienia Bożego objawienia.
Boże objawienie pełni osiągnęło dzieci w Chrystusie. I w tym ogromie tego Bożego objawienia, patrząc na Stary Testament, kończąc na Pana Jezusa, jest to dzieci pewne całe ramo. Ale w naszych orędziach Pan Jezus perfekcyjnie wyjaśnia. Czy apostołowie mieli taką wiedzę teologiczną, co my dzisiaj? Nie. Oni mieli ruszone tylko przestrzenie i przez następne wieki prowadzenia Kościoła Bóg przychodzi i objawia znaczenie czy zamysł tych zdarzeń i tych słów. Pamiętacie, jak byłem goły i wesoły, jeśli idzie o przestrzeń Ducha Świętego, moja wiedza. Ciągle powtarzam, wystarczało mi wiedzy na jedno kazanie w oparciu o katechizm. Przyszedł Duch Święty, dzieci, no i dał nam potężną księgę. Z tej tu serii, co tutaj mam, Kontemplacja Maryi, tej grubości, Kontemplacja Ducha Świętego. Omówił 18 swoich przymiotów. Kim jest ożywiciel, pocieszyciel, stworzyciel, wymienione. I mówi, że objawienia o nich są prawie ukończone. Czyli jeszcze coś Kościół otrzyma. Dostaliśmy cały kompleks orędzi od Ducha Świętego i później od Świętego Pawła. Mamy dwa podręczniki, jeśli idzie o rozumienie Ducha Świętego. Takiej wiedzy nie mieli apostołowie o Duchu Świętym. Oni tylko mieli co? Poślę wam Ducha Pocieszyciela. Ale nie mieli żadnego pojęcia o rozumieniu Trójcy Świętej, o co tu chodzi. Dopiero rozpoczął Kościół to rozgrywać, rozwiązywać. Doszło do ogromnych kłótni, napięć. Potrzebne były dzieci sobory, które by normowały kierunek, a i tak na przykład Nestorianie są odpryskiem tej wielkiej dyskusji o Duchu Świętym. To są chrześcijanie, resztki dzisiaj, moi drodzy, w Iraku, w Afganistanie. Przed wojną w Iraku było ich 3000, 3 miliony. Kiedy przyszli pokojowo nastawieni Amerykanie, zostało ich już tylko 300 tysięcy.
Czyli Jezus jest prawdą. Drugie, Matka Boża wyjaśnia, Jezus jest życiem, ponieważ dzięki łasce, którą wysłużył przez odkupienie, obdarza nas swym życiem Bożym. Ustanawia sakramenty jako skuteczne środki udzielania łaski. To nawet tego punktu Kościół dziś nie przestrzega, bo rozprawia się ze wszystkimi sakramentami. Czy wiecie, po co uruchomiłem dzieło stuły? Nie tylko walka przeciwko szatanowi, ale pójdziesz do spowiedzi. Ksiądz nie ma stuły, ty bierzesz na rękę i kładziesz. Stułą dotykasz konfesjonału, bo jest oparcie, no i spowiadasz się. Niech wszyscy widzą, ty podchodzisz i całujesz stułę. Znak i potęgi władzy dzieci. Bo oni mówią, że niehigieniczne. Nasi biskupi są tak uwrażliwieni higienicznie, że w niedługim czasie przy tym rozwoju higieny to nie będzie w ogóle potrzeba WC. Bo coś wymyślą, że organizm to wchłonie i utleni. No, trzeba jechać do Meksyku, żeby zrozumieć higienę. Wtedy wam wszystko przejdzie. Więc Jezus jest życiem. Życie sakramentalne jest dowodem, że w to wierzysz. Idziesz do spowiedzi, co ci mówi kapłan w Polsce? Po coś przyszedł? Do psychologa. Po coś przyszedł. Jezus jest drogą prowadzącą do Ojca za pomocą Ewangelii, którą dał jako drogę do przebycia, aby osiągnąć zbawienie. Jezus nie jest dla świata drogą. Robi Kościół wszystko, żeby wykasować jego przestrzeń. Dał Ewangelię, otrzymali dzieci rozkaz, otrzymali rozkaz. Tak tłumaczyć Ewangelię i Słowa Boże, żeby po którymś tam rzędzie tłumaczenia było to całkowicie inne niż jest w tekście. Ja się wam wczoraj pochwalę, przekonałem panów lektorów, że na każdych zajęciach 20 minut. Będzie łaciny, tekst, troszkę gramatyki, żebyśmy po prostu Bogu sprawili radość. Dzieci, tłumaczymy prosty tekst przed mszą świętą kapłana. Matce Bożej zabrana wszelka chwała. Piissime.
W świętości do Boga, taka jest jej pozycja. Świętości do Boga, oni to skrócili dobroci. Pełna dobroci. Co to znaczy? Jest postawa pokorna człowieka przed Bogiem. W łacinie stoi grzesznik, peccator, nędznik. To ja mówię, weźcie słowo mizer. W łacinie mizer, jak ktoś znam język góralski, jak to wie, żeś ty taką mizeryja, no to tyś ostatnie dno. Mizer to mniej niż zero przed Bogiem, rozumiecie? Pył. Ja nicość, a oni mówią, ja nędzny i niegodny. No niedelikatne? A gdzie grzesznik, a gdzie mizer? Odniesienie do Kościoła. W tekście jasno stoi święty Kościół. Żeby ktoś uznał święty, na takim krótkim tekście, 4 zdania, dzieci wszystko inaczej tłumaczone. Choć mnie mówiono, jak brałem te teksty, że to najbardziej prawicowe i tradycyjne. Wszystko dzieci wycięte, żeby Pan Bóg przestał być dla ciebie prawdą, życiem i drogą. A ty przez to masz się stać wszystkim. Od ciebie wszystko zależy. Jezus jest prawdą, ponieważ jako żywe słowo, mówi Matka Boża, On sam jest źródłem i przypieczętowaniem całego objawienia. Masoneria kościelna usiłuje więc zmienić jego boskie, zaciemnić jego boskie słowo przez interpretacje naturalistyczne i racjonalistyczne. Teraz im troszkę dzieci nie powychodziło, bo im pykła nauka o kosmologia, o wszechświecie. Okazuje się, że to, co mówili przez lata, no to było pieprzenie. Żadnego Big Bangu nie było. To, co potworzyli, istnieją starsze galaktyki niż im się wydawało. Poodkrywali teraz Amerykanie poza systemem promieniowania tego Big Bangu istniejące galaktyki. To niemożebne. Bo im dalej od mówili od wybuchu, no to uwało większe. A tu się okazuje, że tam jest dużo większy porządek niż tu przy nas. Padła im koncepcja fizyki kwantowej, bo im dalej coś odkrywają, mieli jedynkę, później mieli 1/2, w końcu 1/4, 1/16, 1/32. No teraz znowu odkryli, że tam coś jest jeszcze, to się nazywa 1/34, 64.
Dzieci są bezradni, nie mogą znaleźć końca. Mają Higgsa, mówią, że mają 99,9 już złapanej materii, która wszystko tworzy. No ale nie są w stanie tego utworzyć, bo brakuje im jedna, jedna tysięczna ciągle. Więc w każdą branżę związaną dzieci z Słowem Bożym wszędzie wprowadzają naturalistyczne koncepcje, czyli stworzenie, Darwin, ewolucja, bo jest to dzieci naturalistyczna koncepcja. Francuzi, bo czytam teraz dużo o nich, żeby wiedzieć, co ta Francja znaczy dla Polski, kiedy ją teraz wlewają. Dzieci publicznie ogłosili w parlamencie, że w końcu, nadszedł koniec XIX wieku, nadeszło zwycięstwo rozumu. Koniec dogmatu i zniewolenia człowieka. My mamy teraz rozum i my panujemy dzieci nad światem. Warto poczytać, moi drodzy, życiorys Rozalii Celakównej i poznać krakowskie panienki zasyfione francuszczyzną, co przeżywała ukochana Rozalia Celakówna pracując. Poprzez próby uczynienia go rzekomo bardziej zrozumiałym, czyli Jezusa Chrystusa Boskiego, Boskie Słowo, i lepiej słuchanym, czyli ja byłem tak formowany, dzieci mnie, jak ludzie będą ciebie rozumieli, mając język ojczysty, to wszystko, kościoły będą pewne, bo będzie lepiej zrozumiany. Ja się pytam tych wszystkich nieboszczyków, profesorów, którzy mi, nie że mnie uczyli, pieprzyli mi tak do ucha cały czas, przez 6 lat, to gdzie są ci ludzie w kościołach? Pytam się świętej pamięci Pieronka, destruktor pierwszej klasy. Biskupa Życińskiego pytam się świętej pamięci. Pytam się Józefa Tischnera, wymieniam po kolei wszystkich mędrków, którzy mieli papiery światowe, że to oni mają klucz do prawdy. No nieboszczyki, odpowiedzcie mi, czemu są puste kościoły? No boście wdrożyli ten mechanizm, o którym tu mówi Matka Boża. Pan Bóg mi ostatnio jasno pokazał. Kapłani nie są w stanie tych orędzi przyjąć w Polsce. Źle byli formowani. Rozejście się systemu, kapujecie? Co z tego, że to takie bliskie wszystko. Oni wiedzą, o co chodzi. Dzieci, zły styk. Nie chyci. Bidoki nic nie przyjmą. Bo ja wam ciągle powtarzam, jak można było mnie kształtować na kapłana katolickiego, żądając znajomości protestantyzmu, nic nie wiedząc o katolicyzmie. Pomyślcie, jaka jest edukacja. Dlatego dziś, jak słyszycie, Pan Jezus mówi, nie? Że Polskę ogarnęła liberalizacja i błędy protestantyzmu. No to samo się stało z Kościołem.
Przesiągnięci taką ideologią nauczania, siłą rzeczy kapłani muszą stać się w Polsce lutrami i są lepszymi niż on. Poprzez próby uczynienia go rzekomo bardziej zrozumiałym i lepiej słuchanym, pozbawia je całej nadprzyrodzonej zawartości. Ja wczoraj panom tłumaczyłem, dlaczego was taką metodykę nauki prowadzę, że ja umrę, a ty musisz pozostać Natankiem. Jeśli nie stworzę takiej szkoły myślenia, to z mojego wysiłku nie ma nic. I powiedziałem jasno, chłopy, wy wszyscy, ta trzydziestka, trzydziestu kilku, to jesteście członkami seminarium. To jest przed seminarium. Może przyjść czas, że nagle usłyszycie ofertę, chcesz być księdzem? Dałem przykład z historii. Lata papieża Jana Pawła, papieża Jana XXIII. Na Węgrzech 26-letni minister propagandy do przerabiania komunistycznej młodzieży. Przyjeżdża do Rzymu, tajnie jest święcony na księdza. 26 lat. Za 2 lata jest z wizytą u włoskiej młodzieży socjalistycznej, jako wzór podawany na całe kraje europejskie, że on umie prowadzić młodzież do Lenina i jest tajnie święcony na biskupa. Minister propagandy. Dzieci, czasy przyjdą bardzo ciężkie. Może przyjść czas, że ludzie będą wołali: księże, załatw nam księdza. Byle tylko mszę odprawił, wyspowiadał mnie, czyli rozgrzeszył. Nie muszę nic mówić, rozumiecie? Bo ma władzę. Dzieci będą całowali, szukali. Bo to ta zaraza kapłańska w wymiarze ducha formacyjnego jest tak skuteczna w Kościele, że ona wybija wszystką nadprzyrodzoność. Ja wam pokazałem wczoraj w tekście panom. Teksty są tak robione, że one muszą być idealnie suche, pozbawione wszelkiej uniżoności względem Boga. A człowiek, choćby w szambie był po szyję, mówi się wedel. Najlepsza czekolada. I mają wszyscy mówić czekolada.
To jest cały mechanizm ćwiczenia myślenia kapłańskiego. Robili to perfekcyjnie na ziemi polskiej po soborze. Została masa kapłanów, która sieje śmierć Boga na ziemi polskiej. Jest to fenomenalny sukces masonerii na ziemi polskiej. Z powodu rozpowszechnienia tych błędów, ta walka z nadprzyrodzonością, wielu oddala się dziś od prawdziwej wiary. To było 35 lat. Dzisiaj dzieci całe połacie. Pan Bóg mówi nam już o takim stanie, że ci, co wracają do Kościoła, czy się nawracają, nie są w stanie już zatrzymać równowagi ilościowej. Kapujecie? Te odpadające płaty lodu z lodowca są tak wielkie, że ta ilość produkcji lodu na górze sprawia, że ten język lodowca co roku jest krótszy, mniejszy. Z powodu rozpowszechnienia tych błędów wielu oddala się dziś od prawdziwej wiary, realizując w ten sposób proroctwo, które dałam wam w Fatimie. Przyjdą czasy, gdy wielu ludzi utraci wiarę. Mówi się na głos, że po ostatnim, moi drodzy, spisie ludności ubyło w Kościele katolickim w Polsce 7 milionów członków. Powiedzmy, że naciągnęli 3,5. Za 10 lat 3,5 miliona. Rocznie 350 tysięcy. Dzisiaj jakby tu przyjechało 350 tysięcy i się nawróciło. Wiecie, ile mamy roboty? Czy wiecie, że Grzenia jest zadeptana? Że jest niedrożna? Wszystko tu w okolicy siedzi? To na miliony idzie i opuszcza Kościół Święty Polski. O tym nikt nie mówi, co mówiła Matka Boża dzieci w Fatimie. Mówiła o dwóch rzeczach i przypominam, że szatan wejdzie na szczyt Kościoła. Tego nikt nie mówi, tego nie wolno poruszać, dzieci, tak nie jest. Kościół i pokolenie JP2 w Polsce kwitnie. I drugi dramatyczny, dramatyczny przestróg Matki Bożej z Fatimy. Przyjdą czasy, gdy wielu ludzi utraci prawdziwą wiarę.
Utrata wiary jest odstępstwem. Święty Paweł nazywa to zjawisko powszechne odstępstwo. Dziś to jest na naszych oczach. Francja oficjalnie jest krajem już ateistycznym. Ponad 50% Francuzów powiedziało na piśmie, że jesteśmy ateistami. Przed 2 laty opinia, główny spis ludności. Utrata wiary to odstępstwo. Masoneria kościelna działa w podstępny i diabelski sposób, aby wszystkich doprowadzić do odstępstwa. Na Częstochowę wydam 4. numer naszej broszury informacyjnej Prezbiterium. Zobaczycie, co zrobiła masoneria kościelna przez wieki, łącznie z Bergoglią, żeby ludzi masowo zachęcać dzieci do odstępstwa. Na tym kończę to rozważanie dzisiaj. Mówię amen. Przechodzimy, bo jest 17.